Siemano wszystkim. Powracamy do gry Need for Speed Most Wanted. Znowu mamy Forda, tym razem mamy Forda dokładnie. Um, Forda, Forda, co to jest za Ford? No już, już. No wiem, że mi przed chwilą mi się pokazało. Eee, tak, Focus R S pięćset. Muzyczka fajna leci. Jedziemy wyścig od razu. Uuu, to będzie ciekawe, podejrzewam. Będziemy się w błotku kąpać chyba, co? Opony terenowe i spalanie nitro. Jednak pierwsze miejsce by się przydało, bo opony terenowe mi nie są potrzebne. Już mam doświadczenie, że każdy samochód, w którym zakładam te opony terenowe, jest po prostu, jeździ się tragicznie jakoś. Nie wiem. Nijak w ogóle nie idzie to... O, o, o. Chyba wiem, co to jest. Już to jechałem wcześniej, ale nie nagrywałem tego. Znaczy nie tym samochodem, innym. Tą Lancią, czy, czy Ładą, czy jak to w ogóle jest. Także co? Jedziemy, zaczynamy. Brum. Tak, to jest to. Samochód bardzo ładnie chodzi. I też zapierdziela niemiłosiernie. Nie tędy. Dobra. Oj. Nie chciałem mu aż tak mocno kopu zrobić. O, ciasno. No, tutaj ciężko jest się zmieścić, właśnie, to jest ten cały problem z tym. Jestem drugi, a przydałoby się wygrać ten wyścig jednak. No, tym samochodem się jeździ o wiele lepiej niż tym Fordem. To zdecydowanie. No. Nie, to było konieczne, to było konieczne. Jest tak, żebym się zmieścił tu, o właśnie. Jeszcze jedno okrążenie i teraz możemy się już powiedzmy cieszyć z posiadania nitro w samochodzie. Opon terenowych nie będę montował. O! Fuck. Już to było tak na styk. O. Tym się o wiele lepiej jeździ. Naprawdę zdecydowanie się lepiej jeździ od tego całego Forda poprzedniego F sto pięćdziesiąt. No ale też nie ma co porównywać, także no F sto pięćdziesiąt to jest ciężki pick-up, to jest lekko sportowa wersja samochodu. No to różnica jest.
<clears throat> Może co? Opony mm, terenowe pomijamy, ale nitro montujemy jak najbardziej. No, tu nic nie ma. A może tu jest coś z tyłu? A tak coś to wygląda, jakby tu wjazd był jakiś. Gdzieś do tyłu. Ale to chyba nic nie będzie.
Autolog alert.
No to się ma... O, widzisz. O, widzisz, co tu mamy? Alfa Romeo, ale ja... O, fuck! Ma kolejna bryka, która mi gdzieś tam później zniknie, dobra. Nieistotne. No, może tam coś jest? To się rusza. O losie, dobra. Wyścigi następne. Szybki wyścig, speedrun, wyścig na torze, wyścig na torze i obława, dobra, to jedziemy tu po kolei wtedy. Od razu rozpoczniemy go sobie. Którą mamy opon terenowych nie będę montował w ogóle. Zobaczymy, co tu z tego wyjdzie. <clears throat> Dobra, dawaj. Jedziemy. Bardzo podobnie do tej Audi A jeden chodzi silnik. Naprawdę bardzo podobnie. Oj. To kuku małe zrobiłem. Ja pierdzielę, jak tu jest... Tak e, strasznie nic nie widzę. Właśnie, to jest to. To jest właśnie to. Kurde. No nic nie widać przez te kurwa wszystko. Ach. Nie, samochód się ogólnie nieźle trzyma drogi. Troszeczkę go rzuca, ale to myślę, że takie rzucanie to jest nic. Bo jeździ się naprawdę przyjemnie, w miarę przyjemnie właściwie. O, tu się robi, zaczyna robić ciasno. Ale nie jest źle. Dobra, jestem piąty, także jest nawet, nawet nieźle.
O. No czasami nie idzie tego minąć. No, odmul szybciej, kurwa, ile będę czekał. Znowu piąty jestem. Kurwa, czwarty. Mm. No, jeszcze trochę będę na pierwszym miejscu, fajnie. Au. O, z opóźnieniem wyszło uderzenie, fajnie. O, szyby się naprawiły, okej. Wyścigi. Mm, dobra, tego się nie udało. Chociaż mamy tylko osiem minut. A to jeszcze raz. Czemu nie? Tu lekkie podwozia można wyłapać. Żeby nie uwalić oczywiście wyścigu. Po tych torach przede wszystkim. Trzymać się prawej strony. I zaraz z automatu musiałem mnie na poboczach wyładować, nie? Dobra. Tam ktoś został na tym chyba. Czy coś zdaje? O fuck! O! Kurwa mać. Nie wiedziałem, ale... Już nie mogę go opanować, niestety. Wypierdalaj z tym wrakiem, ty, e! Kurwa, tu nic nie widać normalnie, nic nie widać. To trzeba się trzymać prawej strony. No, trzymałem się prawej strony jak chuj. O, mnie zaraz nerwica weźmie. Z powrotem jestem ósmy. Nie! No goń tego dziada. Tego goń, tego przegoń. No dawaj, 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 dawaj. Tylko nie uwalić, żeby tylko nie uwalić. To było do przewidzenia, tak? Kurwa, czwarty jestem. Wypieprzę mnie z tym wrakiem stąd.
Aj! Nie mam jakoś dzisiaj, nie wiem, talentu do ścigania chyba. Dobra, olać. No ale przynajmniej weszło pudło. Dobra, jedziemy następny. Od razu. Mam nadzieję, że to w miarę szybko tego Forda to załatwimy i przejdziemy do następnej fury. Dobra, Red John wypadł. A, czasówka. Na złoto sto sześćdziesiąt osiem, tak? Kurwa, ta klawiatura coś należy. No, bo teraz drugą stronę cwaniaczki puszczają. No, jedź, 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 nie, nie, nie zatrzymuj się. Kurwa, co za droga pojebana. Ach, musiał się obić. Musiał. Już momentalnie, już mi średnia prędkość spadła. Jedź, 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 jedź. Wiem, że się nie odzywam, ale jakoś specjalnie się nie mogę skupić, jak gadam. E, gdzie teraz? Aha, tu. Dobra, ważne, że jadę. sto sześćdziesiąt sześć. Nie za dobrze. No kuźwa. O, ale mi zabrakło. Mm. Wzmocnione podwozie. No, light. To było przymary wtedy. Jezus, jak to powoli działa wszystko. Czytuj się szybciej, głupi autologu. Czy Easy Drive, no. W końcu, kurwa, ile będę czekał. Dobra, wiem, że tam bryka stoi. Wyścigi. Wyścig na torze. No dobra, dawaj ten wyścig na torze.
<clears throat> No dawaj, dawaj. Dobra, walić to. Jedziemy. O, teraz trochę ich więcej. No okrążenia. A, to już miałem, już jechałem, to jeden pięćdziesiąt pięć był czas. O, to będzie ciekawy wyścig. Czyżbym komuś w dupę uderzył? Tak mi się coś zdawało. Dobra. Ale ich pięknie wziąłem. Bomba. Jump. O fuck. No dobra. To mi nie poszło. Już myślałem, że powaliłem drogę. Który jestem? Szósty dopiero. O matko boska. Kurde. Przecież to miałem przejechać. Dobra, leć. Fruń, misiu, fruń. Ale to było gładkie lądowanie, ja pierdzielę. Tamtego dziada już nie dogonię, nie ma szans w ogóle. No za bardzo, no właśnie, do przodu wyskoczył. No, lepszy czas okrążenia, ho, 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 ho. I wyścigu. Dobra. Idziemy dalej. Gdzie tu jakaś bryka stoi? Zobaczmy.
Nie, nie stoi tu żadna bryka? Szkoda. Znaczy stoi, ale nie taka, którą ja bym chciał. Dobra. Mm, wyścigi. No mamy sreberko. I tu będzie obława, ok. Crash landing. Aha, to już wiem, co to będzie. Będzie na lotnisku chyba. Mi się przynajmniej zdaje. Mhm. Dobra, ale to już sobie damy spokój. Wiadomo, co tam jest. O, teraz Ford jest moim oponentem. To może być ciężka przeprawa. Ja pierdzielę. Najważniejsze, żeby się nie rozbić o nikogo. Na tym. Ale pięknie wszedłem. Och, bomba. O, o. Fuck. O kurde, to byłem za blisko, chciałem skręcić. Dobra, jedziemy dalej. Jeszcze są trzy okrążenia. Kurde, nie mogę się tu jakoś ułożyć normalnie. Eliminacja. O fuck. Teraz mi się Flatout przypomniał. W niego się fajnie grało. Z tego co widzę, dla wybranych typów samochodów są praktycznie takie same typy wyścigów. Ciasno, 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 tak, bomba, bomba, bomba. Teraz, żeby nie polecieć tędy i nie wypaść. Kurwa. Z drogi. Nie idzie mi dzisiaj, totalnie mi nie idzie, no. Tragedia jakaś. Chyba że po prostu nie potrafię jeździć, no, w terenie, no, w tej grze, no, bywa czasami, nie można być wiadomo najlepszym we wszystkim. Fuck, co to było? A bo oni z naprzeciwka jechali. Jezu.
Czy ja, co, czy ja zrobiłem coś nie tak, czy co? A to jest taki trudny, niebezpieczny wyścig. Mam nadzieję, że na nikim nie wyląduję. Nie, nie wylądowałem na nikim. Dobra, jest git. No, za szeroko. Za, za szeroko. Bym tu kozła nie wywalił, dobra. Przede mną za dobrze jedzie, za dobrze mu idzie. Trzeba by było go trochę podkosić chyba. O, jakbym pojechał tu. I tu. Można by było go ogólnie zepchnąć trochę. O. O, o, nie, nie! No. Można, żeby pudło zaliczyć, to będzie dobrze. Eee, jest dobrze. Oczywiście niektórych części nadwozia po prostu sobie nie zdobędę, no ale trudno. O, opony dopompowywane, poproszę. Jasne, jak najbardziej. Czemu nie? Wjedźmy sobie tutaj, czemu nie? Tak. O, piękny samochodzik. Tam coś gra, ale ja to mam już za ten. No i co mamy? Liberty Park Obława. Jedziemy wtedy. Od razu. Coś że nie będzie to jakoś, powiedzmy, specjalnie proste. No ale zobaczymy, czy to tam się w ogóle wyklaruje. No ja wiem, że tu będę po parku jeździł i tak dalej, no. No i tym samochodem nie będzie łatwo ich zgubić.
ten four, we're going to need a vehicle description as soon as you can, over.
Dobra.
ten six, update will follow.
Dobra. Idziemy dalej. O fuck. No jedź, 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 jedź.
Code three pursuit is heading east. Be advised, we have reports of suspect making contact with pursuing vehicles.
Gdzie by tu się ich, kurde, pozbyć?
Be advised, the supervisor has approved pit maneuver.
O, o, o! Kurde, prawie do, doleciałem.
Code three suspect is southbound.
Dobra, eliminacja. O, tu będzie wesoło.
Wow, co to było?
Copy that. We're crewing additional units. We'll advise with E T A.
Be advised, rhinos are deploying in roadblock ahead of suspect.
Dispatch, I've lost contact with suspect. Assistance required to relocate. Any units in area, report sightings of wanted suspect. Commence standard search pattern, over.
Fuck!
ten four, supervisor is tasking additional units to assist.
Prep recovery unit. There's gonna be some damage. Okay, he's heading back on the road.
Dispatch, dispatch, we are eastbound.
Co to było? What the fuck?
Backup joining pursuit.
Pogubili się chłopaki. A tam nagle z dupy się następny pojawił, tak?
Driver now ten forty-two.
Dobra, dawaj jeszcze raz. Chłopaki, jeszcze raz, chłopaki. Oj, trochę chyba się porozbijali, tak mi się coś zdaje.
Code three units, be advised, roadblock has been established.
ten four, you have go to continue.
Dobra, jedziemy tu. Oh fuck. To bolało. No jedź, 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 jedź. No, dobra. O, suwy już się zaczynają jeździć? Nie, nie, nie zaczynają jeździć.
All units, pit has been cleared.
O fuck. No kurde. No, potłuczeni oni jeżdżą, nie wiem. Coś się skupić nie mogę. O. No. Co tam, jak się pojawią tak z dupy przede mną centralnie i żebym się o nich rozbił jeszcze.
Situation update requested.
Kurwa, doganiają mnie.
All units maintain pursuit, but be aware Rhino units are blocking the road. Over.
Pyk. <laughs> Głąby.
Copy that. M V C update issued for all local units.
Dobrze. Czemu ich tu jest tyle? Barany. Nie, ja sobie pojadę dalej.
Have a unit down, damage only.
I co on? Tak, zahaczył mnie tyłem i mnie skosił, tak? No to jest głupota już.
Suspect in crash. Close in on them.
Be advised, S U V roadblock deployed.
Dispatch, I got that. I'll give you more info when I can.
Duty is requesting update.
Code three continuing. Got the suspect vehicle is now emitting smoke. Unit is eleven twenty-three.
Dobra.
Caution, caution.
Przyciągnijmy ich tutaj do siebie. A ten co tam robi?
Coordinate with dispatch. We need to use pit to take them down.
Dobra, hopy, chodźcie. Skoczymy sobie trochę.
Code three nothing we comply.
<laughs>
Dispatch, code three suspect has evaded. We'll try and reacquire.
Pursuit units, reroute to contact.
ten forty-two in code for interceptors, send interceptors.
ten four, we'll update local M D Cs and call for response, over.
Interceptory wam mnie puścili, czy mi się zdawało? Nie tu głąbie.
ten six, stand by for...
No.
Code three suspect vehicle has been called detained.
<clears throat> No.
We wrapped up the pursuit, over.
No tak, także tego się nie udało przejść. Bywa. Czemu? Nie. Dobra, to myślę, że tu skończymy. Już nie będę tego drugi raz powtarzał, mi się nie chce z nimi ganiać. Także w następnym odcinku zabierzemy się za zabawę z czym? No, wczytuj szybciej, kurwa, tego Easy Drive'a, ile będę czekał? No. Zmień auto. Alfa Romeo. Tak, muszę do sklepu jechać, dobra. Istotne. Czyli mamy Forda i mamy to mamy załatwione. To mamy załatwione i będziemy jeździć Fordem G T. Dobra, także dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, no i cześć.